But I'm weak, and what's wrong with that? Boy, oh boy, I love it when I fall for that. I'm weak, and what's wrong with that?
Yo, siemano, z tej strony Hubert. Dzisiaj nagrywam odcinek z kart Pokemon, bo przyszła mi dzisiaj paczka z Pokemonów. Ja już wam ją pokazuję. Tylko muszę tablet sobie tak odwrócić. Pyk. Mm. Tutaj sobie ją otwieram. Tutaj mam nożyczki, także się nie martwcie. O, już. Tak, tutaj urwać. O, i co to nam przyszło? O, przyszło mi coś, co mi się przyda. sto koszulek. O, tak, to by... O. sto koszulek mi przyszło. I bardzo fajny zestawik. Ja go wam zaraz pokażę. W linku macie sklep, który mi, y, na którym kupuję karty. O, tutaj, tutaj. Loot Quest. Tutaj zaraz wyciągnę to, co mi tam dali. Dali mi taką kartę promo. Max Potion. Jak ogólnie kupujecie jakąś paczkę ponad pięćdziesiąt złotych, to wam dają taką naklejkę z Zapdosem albo jeszcze z takimi innymi Pokemonami. A tą to macie już na pewno. Także no fajnie. A zestawik mamy o taki z Zygardem. Tutaj są fajne paczki. Bardzo fajne. Jest tutaj taki, zaraz wam pokażę. Już to tutaj sobie otwieram. Pyk, pyk.
Ło! Czekajcie, bo mi się kamerka przestawiła. Okej. Tutaj to już odpakowuję. Czekajcie, bo mi się... O, tutaj macie jeszcze takie coś napisane. Już wam to pokazuję. Zostaw suba i łapkę w górę. Polecam. Yy, dobra. Już to tutaj zabieram. Kurde, muszę zabrać to zostaw suba i łapę w górę. Mm, otwieram już. Dobra, tutaj jest pudełeczko, to sobie damy tu. I tutaj mamy już paczki i kartę promo i przypinkę. Dobra. Jest tutaj oczywiście karta promo Zygarde. W sumie to przydatna, ale bardzo dużo energii trzeba na niej zużyć. Zygarde. Tutaj sobie ją do koszuleczki wsadzę. Już, o proszę, w koszuleczce już ją mamy. Tutaj ten papierek. Tutaj będziemy dawać e, dzisiejsze trafy. Mamy tu już Zygarda. I mamy tak, paczki. Mamy paczkę Breakthrough. Breakthrough. Mamy Sun i Moon. I jeszcze jedną z Incineroarem, Sun i Moon. Tutaj jest jeszcze przypinka, bardzo fajna. Idzie do mojej kolekcji, moja druga. I jeszcze kodzik, nie pokazuję, bo zbieram do Trading Card Game Online. Także nie pokazuję. Mm, tutaj jeszcze sobie te koszuleczki otworzę. Koszulki. Żebym je miał już po prostu jak trafię jakąś dobrą kartę. I chciałbym trafić jakiegoś G X-a, bo jeszcze nie mam ani jednego. Mam karty V, ale nie mam G X-a. To bierzemy się za otwieranie. To zaczynamy od początku. E, znaczy od początku, to znaczy od końca. Pierwsze Breakthrough. Otwieramy sobie.
Już mi się to tak otworzyło. Dobra. Tutaj się przekładały trzy. Tak? Raz, dwa, trzy. Coś takiego chyba, proszę. Chyba tak. Dobra. Kakto, Cacturne. Cacturne. Glalie, Spirit Link. Haunter, ale fajny rysunek, patrzcie się.